Bedeker Wielkopostny. Przewodnik po 40-dniowym okresie przygotowania do świąt paschalnych.
Uroczystość Zwiastowania Pańskiego zazwyczaj jest traktowana jako święto maryjne. Tymczasem jest to jedna z największych uroczystości kościelnych, jeżeli chodzi o rangę. Z drugiej strony jest to świętowanie jednego z największych wydarzeń w historii zbawienia. Tajemnica wcielenia bowiem oznacza wydarzenie, które było nie do pomyślenia, które nie mieści się w naszej głowie. I stąd, gdy święty Jan pisze w swoim prologu, a Słowo stało się ciałem, zamieszkało wśród nas, warto się nad tym fragmentem chwilę skupić. Otóż potocznie zazwyczaj rozumiemy tą wypowiedź jako przyjęcie cielesności przed odwieczne Słowo Boże, stanie się człowiekiem. Jest to poprawna wykładnia. Bibliści jednak, sięgając nieco głębiej w tekst, a mamy taką możliwość, gdy sięgniemy do komentarza tak zwanej Biblii Jerozolimskiej, wskazują, że owo zamieszkanie jest oddaniem semityzmu rozbiło namiot. Słowo rozbiło namiot, zamieszkało. No, taka analogia, takie porównanie, metafora. Ale ów namiot jest symbolem, odwołaniem się do czegoś głębszego niż tylko przestrzennego zajęcia miejsca, pojawienia się tam, gdzie się nie było. Należy sięgnąć do dziejów Izraela, do jego wędrówki z ziemi niewoli z Egiptu do ziemi obiecanej i tam namiot jest miejscem spotkania z Bogiem. W namiocie znajduje się Arka Przymierza, przebłagalnia, stół z chlebami pokładanymi. Nad namiotem unosi się chwała Boża, kiedy Mojżesz wstępuje, by tam się modlić. Otóż owo biblijne zamieszkało wśród nas, rozbiło namiot wśród nas, będzie oznaczało nie tylko sam fakt przestrzennego, fizycznego zaistnienia, ale także obecność Boża, której zapowiedzią, symbolem, typem jest właśnie namiot spotkania, namiot, który towarzyszy Izraelitom w wędrówce przez pustynię. A zatem wyraz niewypowiedzianej obecności Boga pośród swego ludu, nie do pomyślenia, nie do wymyślenia. Stąd słusznie to święto wspominamy także wszelkie dzieci poczęte, za które trzeba się modlić. Uczyniliśmy je świętem życia w naszym polskim kościele. Jest to prawda, ale spróbujmy nie zagubić istoty tego wydarzenia. Jednego z największych wydarzeń w dziejach zbawienia człowieka.
Odwieczne Słowo Ojca staje się człowiekiem, tak jak my. Można by sobie wyobrazić z całą świadomością granic, jaki ten obraz ma, że gdy aniołowie się o tym dowiedzieli, pewnie po kątach nieba gromadzili się, szeptali, coś niezwykłego, zdumiewającego się stało. A potem, gdy uświadomili sobie, jak wielki dar Bóg udzielił grzesznemu człowiekowi, zapewne tańczyli, śpiewali, klaskali z radości, całe niebo jaśniało światłem. Oto Bóg stał się człowiekiem, zamieszkał pośród ludzi, stał się taki jak my. Odtąd już nie zdarzy się podobne wydarzenie. Nawet największe odkrycia ludzkie, największe wydarzenia nie będą na miarę tego jednego słowa, które stało się ciałem.
Bedeker Wielkopostny. Przewodnik po 40-dniowym okresie przygotowania do świąt paschalnych.